Cześć, dzisiaj zapraszam Cię do mojej kuchni. Przygotuję propozycję pysznego obiadu, który możesz wykorzystać na zbliżający się Dzień Ojca. Dzisiaj będzie konkretnie.
Hit that jive jack, put it in pocket till I get back. Going downtown, see a man, and I ain't got time. Shake your hand.
Cześć, witam Cię w mojej małej kuchni wraz ze wspaniałym pomocnikiem, urządzeniem Thermomix na kanale Odkrywaj z Ewą. A dla osób, które są tutaj pierwszy raz, przedstawię się. Nazywam się Ewa Jochacy i jestem przedstawicielką firmy Vorwerk Polska. A na tym kanale dzielę się z Tobą moją pasją do urządzenia Thermomix oraz zapraszam Cię do wspólnego gotowania razem ze mną. Zachęcam Cię również do dbania o zdrowie Twoje oraz Twojej rodziny. Maj i czerwiec obfitują w piękne święta. Świętowaliśmy już Dzień Mamy, Dzień Dziecka, a teraz nadszedł czas na Dzień Ojca. Tatowie z reguły lubią konkrety, więc przygotowałam dzisiaj pyszny obiad. Być może będziesz chcieć zrobić mu niespodziankę i przygotujesz ten obiad razem ze mną. A moja propozycja to polędwiczki wieprzowe w sosie miodowym z młodymi ziemniaczkami, a więc będzie konkretnie. A więc do przygotowania dzisiejszego obiadu, a mianowicie polędwiczek wieprzowych w sosie miodowym i młodymi ziemniaczkami, będę potrzebowała oczywiście polędwiczki, młode ziemniaczki obrane i pokrojone w większe kawałki, będzie potrzebna woda, kostka bulionowa wykonana w urządzeniu Thermomix, ocet balsamiczny, czosnek, przyprawy, tymianek, gałka muszkatołowa i goździki, sól i pieprz oraz miód płynny. Będę również potrzebowała do wykonania tego przepisu przystawkę Varoma oraz będzie nam potrzebna folia spożywcza. Będziemy owijać nasze polędwiczki folią spożywczą. I teraz tak, aby rozpocząć przepis, potrzebuję naszą polędwiczkę przekroić na 3 równe części, każda około 200 gram. Ja już to mam zrobione i odstawić do miski. Teraz będę robiła do niej marynatę. Do naczynia miksującego wrzucam 2 ząbki czosnku, u mnie są 3, bo są takie mniejsze. Zamykam naczynie miksujące i rozdrabniam czosnek przez 3 sekundy. 3 sekundy na obrocie 8. Mam gotowe. Zgarniam kopystką ze ścianek, czosnek rozdrobniony.
Na dno naczynia. O tak, żeby wszystko spadło. Teraz do naczynia miksującego wlewam 60 g wody. Kolejno daję 45 g miodu płynnego, wielokwiatowego. Następnie 25 g octu balsamicznego. Tak. 1/4 łyżeczki soli. 3/4 łyżeczki pieprzu. Ja zawsze sobie tak pieprz sypię na oko, ale postaram się go tak dać właśnie więcej. Tyle, żeby było 3/4. I 1/4 łyżeczki gałki muszkatołowej. Tak, i 3 goździki. Kolejno zamykam naczynie miksujące. Przez 10 sekund na obrotach 3 mieszam wszystkie składniki razem. Teraz z naszej marynaty potrzebuję do miski z polędwiczkami przelać 3 łyżki i namoczyć je, wmasować właśnie w polędwiczki. Tak, aby się zamoczyły, i przygotowuję sobie folię spożywczą. Zrobię sobie tutaj trochę miejsca, ponieważ potrzebuję te polędwiczki w folii spożywczej zamknąć. Do tej marynaty jeszcze dodaję łyżeczkę rozmarynu. Tak. Odcinam nożem kawałek i teraz w tej marynacie albo ręką, albo łyżką mieszam, aby się namoczyły. Tak. Ja sobie to zrobię o, rękoma. I teraz zawijam w folię spożywczą taki rulonik, bardzo ciasno, w ten sposób, i zwijam jak cukierek. O, coś takiego. Kolejna Polędwiczka. Już odsłaniam sobie kolejny kawałek folii. Nożem ciach. O. I namaczam polędwiczkę i zwijamy. I tak gotowe cukiereczki z polędwiczki wkładam do dolnej przystawki Varomy. Układam je równo obok siebie i odstawiam na razie na boczek. To już wszystko mam zrobione. Następnie do naczynia miksującego, do naszej marynaty dolewam 350 g wody. Staram się, żeby nie przelać. Mam 350 g wody, 3/4 łyżeczki koncentratu bulionowego. Ciach, gotowe. Mam już świeżo zrobiony, tamten się skończył. Musiałam robić kolejny słoiczek. Zamykam pokrywę, ale ściągam miarkę. Na górę nakładam właśnie przystawkę Varoma z naszymi polędwiczkami. Na polędwiczki układam wkład Varomy, a na wkład Varomy układam ziemniaczki przygotowane wcześniej, obrane i pokrojone na kawałki gdzieś około 3 cm, 4, tak jak przyznam się szczerze, że jak mi to szło, tak kroiłam. Jedne są w ćwiartki, mniejsze, drugie są większe kawałki. Ok, i tak przygotowane ziemniaczki osalam jeszcze solą. Odrobinę posypię solą. Tak. I następnie to wszystko zamykam i będę parowała przez 28 minut w temperaturze Varoma w obrocie 2. I teraz tak, na dole w naczyniu będzie nam się robił sos, w dolnej części przystawki Varoma robią się nam polędwiczki, a w górnej części przystawki Varoma ziemniaczki. Więc za jednym razem gotujemy cały obiadek. Czas start.
Po 28 minutach ziemniaczki są uparowane, nasze polędwiczki również. I teraz zajmę się dokończeniem sosu. Do naczynia miksującego i naszego wywaru potrzebuję dodać 50 g ugotowanych ziemniaków, tych właśnie, które się gotowały na waromie. One będą naszym zagęstnikiem sosu. Zamykam naczynie i przez minutę będę rozdrabniać najpierw na piątce, a stopniowo będę przechodzić do dziesiątki. Gotowy sos. Przelewamy do sosierki. Tak, ziemniaczki już przełożyłam na paterę, teraz jeszcze tylko rozbiorę polędwiczkę z folii i pokroję na plasterki. I już pokazuję Ci, jak wygląda przygotowane całkowicie danie.
I tak oto wygląda gotowa propozycja polędwiczki w sosie oraz ziemniaczki młode oprószone zieloną cebulką. Odstawiam na bok. Oczywiście możesz to wykorzystać jako fajny obiad z okazji Dnia Ojca bądź obiad z okazji wspólnego rodzinnego spotkania. Ja z mojej strony chciałam życzyć wszystkim tatom wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, dużo miłości, pociechy ze swoich dzieci, abyście razem spędzali cudowny czas i dobrze się bawili. A w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dziękuję Ci za poświęcony czas. Życzę cudownych inspiracji wraz z urządzeniem Thermomix. Trzymaj się zdrowo. Do zobaczenia w najbliższy piątek. Pa, pa.